Dzień dobry, chciałbym zaprezentować, jak najlepiej umyć samochód na myjni samoobsługowej. Na początku można zapoznać się z instrukcją. Podejdziemy może bliżej. Pokażę mniej więcej po kolorach. Żółty jest oznaczony żółtym kolorem. Służy to do wypryskania kół i robaczków na zderzaku. Czerwona lanca. Dokładnie ta lanca służy do nakładania piany i do mycia auta. A reszta czarny kolor. Służy on do płukania wodą, nakładania wosku i do nabłyszczania auta specjalną wodą, która nie pozostawi zacieków nam na aucie. To może zaczynamy. Tak samo na automacie. Według koloru wszystko jest opisane. Yy, radziłbym na początku zapoznać się z instrukcją, potem przeczytać, jak jest wszystko na automacie. I widzimy żółty, czerwony, czerwony i czarny. Tak samo jest czarne, żółty i czerwony. Dobra, to zaczynamy. Automat przyjmuje nominały złotówka, dwa złote i pięć. Akurat mamy wrzuconą dyszkę i pokażę, jak najszybciej się wyrobić. Przy nagrzanym lakierze proponowałbym na początku auto wypłukać wodą, żeby po prostu nie uszkadzać lakieru chemią. Wybieramy program czwarty, czarną lancę. Mamy auto już spłukane. Możemy bezpiecznie teraz popryskać sobie koła i robaki na zderzaku.
Po wypryskaniu auta chemią na robaczki i koła wybieramy pianę aktywną, program drugi, czerwona lanca. Gdy mamy pianę nałożoną, nie odkładamy szczotki, przełączamy po prostu na program trzeci, mycie szczotką. Jeszcze chwilę zleci nam piana i teraz szczotka dozuje nam szampon, żeby wygodniej się myło, i myjemy autko. Raz przy razie pamiętać, żeby po prostu nie było jakichś niedojechanych miejsc.
Gdy auto mamy już umyte, wybieramy, wybieramy program czwarty, spłukiwanie wodą. To jest powtórzenie pierwszego, pierwszej czynności. Czarna lanca. Najlepiej płukać pianę od góry do dołu. Po wypłukaniu auta z piany wybieramy program czwarty, nie odkładając czarnej lancy. Jest to wosk ochronny. I ostatnim, najważniejszym punktem jest punkt szósty, nabłyszczanie. Po tym płukaniu a, na aucie nie zostaną żadne zacieki.
No i to by było na tyle. Wydałem niecałe dziewięć złotych. Jeszcze proszę zobaczyć, została reszta, która jeszcze się nalicza i możemy jeszcze śmiało sobie płukać na spokojnie. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam.